Moi drodzy, zaczynam w ten sposób, bo chcę Wam pokazać pudło ostatniego modulara, jaki w tym roku zbuduję, i jest to zestaw od Lumibricks, czyli klub bokserski złożony z ponad trzech tysięcy klocków. Jak widzicie, jest wielkie, ciężkie. No i tym zestawem zajmiemy się w tym odcinku. Zapraszam. Może zabrzmi to śmiesznie, ale Boxing Club z serii Street Fusion od Lumibricks skusił mnie przede wszystkim swoją kolorystyką. Połączenie mocnej czerwieni i klasycznego niebieskiego przywodzi na myśl oldschoolowe klimaty rodem z Bronxu, mocno odmienne od tego, co zazwyczaj prezentują klockowe modulary. Muszę jednak powiedzieć, że poza rzucającymi się w oczy kolorami, budynek prezentuje idealnie średni poziom pod praktycznie każdym względem, także tym technicznym. Wszystkie ściany budujemy pod kątem prostym, bez fajerwerków i ze sporadycznymi zdobieniami na gzymsach czy ramach okien. Mamy tu za to kilka ciekawych mini-buildów związanych czy to z pralnią na parterze, czy rozbudowaną siłownią na górnych poziomach, a do tego dochodzi jedyna funkcja stricte zabawowa, czyli działający ring bokserski. Jego złożenie wymaga odrobiny cierpliwości, ale całość, choć dość prosta, działa bez zarzutu i pozwala na wniesienie dodatkowego życia do zestawu. Fajną sprawą jest również to, że do niemal każdego pomieszczenia dostaniemy się nie tylko przez zdjęcie poziomów, ale także przez wysunięcie podłogi przez otwieraną ścianę. To zdecydowanie ułatwia manipulację figurkami, których w zestawie dostajemy stosunkowo niedużo, ale zawsze można je podmienić lub dorzucić coś z innych buildów. Również na średnim, ale przyzwoitym poziomie jest oświetlenie, którego jak na zestaw złożony z ponad trzech tysięcy klocków jest dość mało. Trzeba jednak wspomnieć tutaj o przełączniku trybów nad ringiem, który pozwala oświetlać go w różny sposób w zależności od klimatu, jaki chcemy osiągnąć. Do tego mamy też latarnię z sygnalizatorem świetlnym i tutaj akurat bym się przyczepił, bo elektryka obejmuje tylko światło zielone, a ulokowane obok stanowisko z gazetami jest na tyle zwarte, że podświetlająca je podstawka w ogóle nie spełnia swojego zadania. Najmocniejszym elementem zestawu są chyba nadruki. Jest ich bardzo dużo, występują w wielu miejscach, a ich urbanistyczny styl, czyli miks szyldów, plakatów, billboardów i graffiti, ciekawie koresponduje z detalami zewnętrza, takimi jak duży zbiornik na dachu, rusztowanie czy ławeczka na froncie. Najprościej mówiąc, jest to zestaw typowo klimatyczny, pozbawiony jakichś niesamowitych rozwiązań technicznych, ale wprowadzający dużo życia do ewentualnego klockowego sąsiedztwa. To bardzo dobry tester średniego poziomu dla marki Lumibricks, który niewątpliwie spodoba się jej fanom, ale na pewno nie jest to najciekawszy build w ich ofercie. Dajcie znać, jak podoba Wam się klub bokserski, czy zamierzacie go sobie sprawić. Pamiętajcie też, że z kodem widocznym na ekranie możecie kupić go na lumibricks kropka com z dziesięcioprocentowym rabatem. I jednocześnie jak zwykle zachęcamy do dania łapki w górę pod tym materiałem i subskrybowania naszego kanału, a tym najbardziej zainteresowanym polecamy wsparcie nas na platformie Patronite. Trzymajcie się i do następnego.